Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagramy sobie dzisiaj kopalnią bitcoinów bez kitu, nie? Łapówka. Postanowiłem, że pod łapówkę to jest najpotężniejsza talia. Tutaj było bardzo dużo wariacji, tak szczerze mówiąc, tak poza kamerami, bo nie dość, że grałem scenariusz i tak dalej, sobie to wszystko testowałem. To po czasie stwierdziłem, że nie, że zrobimy sobie całkiem co innego. Talia jest w 100% moja, żeby nie było, że od kogoś podpatrzyłem cokolwiek. Jest to moje po prostu. Słuchajcie, standardowe kombo pod Króla Żebraków, Sawole i Azara. W porządku, ale oprócz tego mamy po pierwsze Oko Tygrysa, po drugie mamy Oneiromancję, żeby łatwiej było wyciągać Siroko, Kaganiec, Bank Vivaldiego też pod wyciąganie, pierścień, który służy nam w pierwszej rundzie do wygrania jej i po prostu, żeby mieć kontrolę i iść na tą trzecią rundę, bo to jest po prostu najlepsze wyjście. Igor do kopiowania mieszczanów, Czuła Imkę do robienia monet dla nas, Azar, a to już mówiłem Azar, żeby się zastawić po prostu. No i nowa karta Łowczyni Skarbów, która spisuje się w tej talii wyśmienicie. Jest naprawdę gigantycznie dobra. Dlaczego? Dlatego, że trzeba mieć ten kapitał 7, co prawda, ale nie jest go trudno zrobić. Nasycamy naszą jednostkę zdolnością taką, że na koniec tury zyskujemy jedną monetę. Więc tak naprawdę nie potrzebujemy nawet tych poborców, po prostu płacimy sobie haracz, znaczy opłacamy po prostu sobie i wybieramy jednostkę, jaką chcemy, nasycamy ją sobie monetami i wtedy robimy punkty, bo ci mieszczanie będą się wzmacniali za każdą monetę zdobytą. I to jest właśnie bardzo, bardzo fajne w tej talii. Dobra, dalej. No bo ta łowczyni to jest po prostu sztos. Tutaj można tyle tych jednostek nasycić. Ja od razu jak widziałem tą kartę, jak przedstawiali ją, to wiedziałem, że z tej karty będą fajne jaja, nie? Jest naprawdę zajebista. Dalej mamy wieczorną zdobycz, poborcę podatkowego, morską hienę, żeby móc tam coś w tej pierwszej rundzie jakoś powydawać te monety, ale również mamy płomiennego kaznodzieja po to samo, żeby wydawać monety, inkwizytora pod tokeny. Nie jest trudno to zrobić, także ten inkwizytor jest spoko. No i poławiaczka pereł, też nowa karta, która jest fajna, bo jeśli przeciwnik nam jej nie zbije, to zyskujemy 6 monet, co daje nam 10 za 4 werbunku. Chyba w dobrej kolejności powiedziałem. Albo 4 werbunku za 10. Jakoś tak. W każdym bądź razie. W każdym razie, sorry. <laughs> Tak się prezentuje talia. Link znajduje się w opisie na streamie. Zrobiliśmy na niej 202 punkty.
Co jest bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Jak będzie teraz? Zobaczymy. I z góry mówię, jest to mem, ale bardzo silny mem. Większość gier wygrałem tą talią, także sprawdza się naprawdę dobrze na rankingu, więc możecie naprawdę próbować. Tutaj serio, z ręką na sercu mówię, ta talia jest po prostu dobra. Przejdźmy już sobie do pierwszej gry. Naszym następnym. Moim pierwszym rywalem będzie Pobudzenie Scoiatael.
Zadarłeś ze złą Skelligijką.
Zadarłeś ze złym Skelligijczykiem, gościu. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, jeśli chodzi o rękę, słuchajcie, rękę mamy nawet zacną. Nawet, naprawdę nawet zacną. Możemy grać tutaj bardzo dużo. Jedną morską hienę mamy, poławiacza mamy, no na brązach super, możemy wszystko pograć. A na pewno jednej łowczyni potrzebuję, jest Sawola, jest naprawdę dobrze. Zaczniemy sobie od słynnej poławiaczki pereł. To w pierwszej kolejności, bo to potrzebujemy 3 tur, żeby dostać te 6 monet. Następnie zagramy płomiennego kaznodzieję. Płomienny kaznodzieja, potem byśmy mogli na przykład inkwizytora zagrać. Na przykład tak możemy. Czy on będzie mi to zbijał? Może się tak okazać. No pierścień oczywiście jest w tej talii, no bo potrzebny jest do wygrania tej pierwszej rundy. Szczególnie, że widzicie, posiadam tylko i wyłącznie brązy. Szkoda, że kagańca nie dostałem.
Nie boisz się? A powinieneś.
Dobrze.
Wypędźcie bezbożnych nieludzi!
Tutaj już mamy jednostkę pod naszego inkwizytora. Także za chwilę sobie go rzucimy. No a potem może morska hiena poleci? Może tak być.
Nikt się nie spodziewa nowigradzkiej inkwizycji.
Dobra. 6 monet nasze. Fantastycznie. No i kurde, chłop nas powoli dogania. To mi się akurat nie podoba. Trzeba morską hienę zagrać.
Taniec!
Koniecznie morską hienę trzeba zagrać. Ona na kapitale 7, co nie? To ja zużyję jedną monetkę.
O, to się przyda. Tylko jeszcze nie wiem do czego.
Dobra. Dobra, jest git.
Ten! Ten się płomieniom nie pokłonił!
Teraz możemy nawet to stworzyć. Znaczy zagrać ogólnie. Hawakarskie wsparcie.
Żałujesz, że cię matka zrodziła.
Kurde, no trochę trzeba przyspieszyć, nie? No mi bardziej zależy na bandzie urwisów, nie ma co ukrywać. Daje mi to więcej monet. Dawaj.
Ostrożnie!
Mów w myślach.
Może być? Dobra. Liczę na to, że nie rzuci Sirocco. <laughs> Bo to by zabolało. No i co? Chyba rzucamy pierś. O kurde, ale to jest wielkie.
A jak ci mój grosz śmierdzi, to całuj psa pod ogon.
O kurde, wszystkie wzmocnienia mu poszły na to. Masakra, dobra. Albo bank zagram. Mogę spróbować bank, może uda mi się oneiromancję albo kaganiec dostać, to by było fajnie. No kaganiec jest daleko, ale Sirocco na przykład Sirocco jest fajne. Z drugiej strony, jeśli my chcemy grać, no to ja będę raczej uciekał zaraz. Kurde, no nie wiem, co zrobić. Ale nie, no chyba Sirocco. Sirocco. Ile my jeszcze będziemy grali? Raz, dwa, czyli będzie miał 11 punktów, 12. Dobra, to obrońca Mahakamu akurat do zbicia. No już teraz pierścień przychylności. Teraz już tylko to mi zostaje do zagrania. I potem nawet wszystkie monety możemy zagrać, jak będzie trzeba. No on musi trochę przyspieszyć. Wszystko poszło mu na te wsparcie praktycznie, tak mi się wydaje. No, za 9 punktów aż mu się to wzmocniło. Jest tam raczej Torkę. Także jeszcze z tym Torkę. No nie rzuci Torkę, nie wierzę w to. Ma dalej te pobudzenie. Nie, nie, to nie rzuci. Ale na przykład Simlas może być rzucony. Albo właśnie Agitator.
Odpłacimy ludziom za prześladowania!
Dobra. Proszę cię, pasuj, gościu. Mamy to. Mamy długą rundę w takim razie. A długa runda dla mnie to jest coś fantastycznego. Teraz tylko dobrać. Mamy Sawolę i mamy Mieszczanów. Mamy też Łowczyni, więc trzy karty bardzo ważne już są na ręce. Zostaje jeszcze ich troszeczkę. No na przykład ci poborcy, jednego wymienię, bo i tak mamy Łowczyni, więc nie jest to potrzebne. Kaganiec. Dobra. Kaganiec jest jak najbardziej spoko.
Musimy jeszcze dobrać na pewno Azara, bo bez Azara nie jesteśmy w stanie odpalić komba. I o to się najbardziej boję. Więc ja z tymi poborcami. Jakby ich wymienić. Dobra, wymienimy i szukamy. Szukamy naszych kluczowych kart. No, Azar, bez Azara będzie bardzo ciężko. Może być nawet niemożliwie. Na przykład Króla Żebraków nie uda nam się wyciągnąć. To będzie strata olbrzymia. No nie, no musimy mieć to. Musimy. Albo oneiromancję, nie? Azar albo oneiromancja.
Twoja magia nie jest w stanie mnie zranić! Niczyja nie jest!
Tylko te dwie karty. Jedna z tych dwóch kart mnie interesuje. Jest dziewięciokartowa runda, więc jesteśmy w stanie się fajnie rozstawić. Jest oneiromancja. Dobra, mamy wszystko. A nawet Król Żebraków. Ale jego nie potrzebujemy. Morska hiena, a morską hienę mogę nawet zostawić. Ale w sumie po co? To lepiej mi płomiennego zostawić. Dobra. Mogłoby być lepiej trochę, na przykład dobrać czułą nimkę albo mieszczana kolejnego. No ale musimy się zadowolić tym, co mamy. Także w pierwszej kolejności zagramy naszą oneiromancję w Azara. Potem rzucimy Igora i stworzymy sobie mieszczanów. A potem trzeba lecieć z łowczyni jak najszybciej. Dokładnie. Z łowczyni i zacząć rozdawać te nasycenie całe.
Ziółki zbierasz? A strzały w łeb to zebrać nie chcesz?
No dawaj. Są krasnoludy. O kurde. Czyżby leciał krasnolud teraz? No mam nadzieję, że nie. Serio liczę na to, że nie będzie czegoś takiego. Okej. No i rzucamy Igora. Koniecznie Igor teraz. Ja pierdzielę, jest Zoltan. To ten Igor nie wierzę, że mi przeżyje.
Przerwa techniczna! Za ślisko od krwi!
Nie wierzę w to. Ciężki mecz. <laughs> No raczej poleci teraz jego ogromny krasnolud i zbije nam Igora. Na 100%.
A, jest Tris.
Zrobię co w mojej mocy.
Ciekawe. Ciekawie, ciekawie.
Misiaczku, no nie daj się prosić. Zawsze chciałam mieć takie zasłonki.
Dobra. A jest Munro. Nie, nie zbił mi Igora. Nie zbił. Dobra, ale my i tak łowczyni byśmy potrzebowali. Kurde. Jest to lekki przypał. Nie ma kiedy tego zagrać. Z drugiej strony, jak mi poławiaczka zginie, to ja będę miał przerąbane. Więc może najpierw rzućmy sobie łowczyni.
Ej, hopie!
No i dajmy na przykład... No na tym jednym mieszczanie możemy dać status. To jest całkiem dobre. Ja chyba zaraz za wolę będę grał, tak swoją drogą. Choć nie, najpierw poławiaczkę bym musiał. Dobra. Jest drugi krasnoludzki wóz. No tu nie siadło, nie? Tak. Ta runda, ale kurde, jak ten! <laughs> Ten nie potrafi zginąć. Dobra, to dobrze. To jest akurat bardzo fajne. Rzućmy sobie poławiaczkę i dajmy teraz na przykład tutaj status. Czekajcie, jeszcze tak. Tutaj dam, to mi da potem dwie monety, nie? Będę miał 4, 5, 6. Dobra, i tak wystarczy. To nie jest problem. To nie jest problem. No i też liczę na to, że poławiaczka nie zginie. Bo jak nie zginie, to my zrobimy tutaj naprawdę kupę, kupę punktów. Akurat tego chciałem użyć teraz, no ale trudno. Szkoda. W takim razie zagrajmy sobie tak.
Wieczny ogień was ochroni.
Dobra. No mamy jak odpalić Sawolę, to jest najważniejsze. Trzeba na to bardzo uważać. Żeby ten Sawola mógł być odpalony. Sheldon.
Na cycki Melitele, aleś ty na mordy.
Co on tam ma? Irden? Nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. Dobra, to no nie zostaje nam nic innego jak zagranie po prostu Sawoli. I zrobienia milion punktów.
Ach, uwielbiam tę robotę.
Fajnie. Powrotem 9 monet, wracam. <laughs> No jak tam jest Irden, to się popłaczę chyba. Serio. No, torkę. Dobra.
Tak, sobie taką propozycję odjebnę bar!
Bardzo, bardzo, bardzo łatwo. Wybaczcie, ja wiem, że niektórzy nie lubią takich rzeczy, ale no.
Porzućcie fałszywych bożków.
Ja chciałem pokazać cały potencjał. 119 punktów. Jest dobrze, ale no bardzo dużo żeśmy stracili. Więc przejdźmy do gry numer 2 i mam nadzieję, że tam będzie tak jak na streamie, czyli te 202 punkty. Mam nadzieję. Lecimy dalej. Następnym rywalem będzie Harmonia. W porządku.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
To mnie bardzo, bardzo cieszy. Nawet bardziej niż poprzedni rywal. Tutaj nie ma praktycznie żadnej kontroli. On zaczyna. No dobra, fajnie, że ten Sirocco jest. Na pewno łowczyni jeden nie potrzebuje. Poławiaczka jest dobra. No płomienny kaznodzieja jest spoko, bo mamy jak te monety wydawać. Chyba, że wymienię tą jedną łowczyni. Nie, wiecie co? Zostawimy tą rękę. Zostawimy ją. Ona naprawdę wygląda dobrze. Zaczniemy standardowo od poławiaczki. No jest Anterion. Dobra. Wiedźmin.
Tak, pracuję dla Mugłów.
Ech.
To lepsze niż praca dla ludzi.
Nie wiem, czy te Sirocco zużywać. Trzymam się jeszcze z tym Sirocco.
Korporacja to ludzie!
Z tym Sirocco jeszcze się wstrzymam. Ale wydaje mi się, że poleci na kota. Deflasu. Dobra, w Dunkę. Kurde, kliknie tą Dunkę.
Poziomki zbierasz. A strzały w łeb to zebrać nie chcesz?
Nie kliknął. Jakim cudem? XD. Dobra. Rzucamy morską hienę teraz. W takim razie. Okej.
Takie cacko się zmarnowało.
Dobra. Teraz płomiennego byśmy mogli rzucić. Płomienny jest spoko. No tutaj driada, trucie i...
Kolejny krok będzie ostatni.
Niestety. No ale dobra, teraz możemy sobie to rzucić.
Wieczny ogień was ochroni.
To kliknę i teraz, czy ja chcę stworzyć, czy kliknąć jedną monetkę?
Ten! Ten się płomieniom nie pokłonił!
Dobra. Przebijamy. Jeszcze pierścień przychylności jest już na 13 punktach. Dobrze byłoby go przebijać, co nie? No byłoby fantastycznie.
Nie daj się prosić.
O, fajnie, że mi to akurat dał. Ta wieczorna zdobycz jest spoko dla mnie. Także zagrajmy sobie. Jest kolejna morska hiena. O kurde. Słabiutko. Słabiutko. My mamy jedną. No to jest najlepsze. To mamy 5 punktów. <laughs>
Z taką ceną już i tak gardło sobie podrzynam.
Co to robi? Zadaj wrogu jedno... Aha, dobra.
A żebyś wiedział, że mam głowę do
To nawet więcej punktów zrobiło. Fajnie.
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
Naprawdę jest dobrze. Pierścień na 15. <laughs> Kurde, kliknął, szkoda. Szkoda. Już zastanawiałem się nad kagańcem. No ale trudno. To my teraz byśmy mogli... Co byśmy mogli zrobić? Poza tym, że pierścień przychylności możemy zagrać. No może to Nejromancję chętnie bym zagrał. Gdybym zagrał w kaganiec, to chyba w płaczącą mi się najbardziej opłaca.
Okej. Dobra, teraz już pierścień przychylności leci i... O! I nawet nie musiałem. Bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrze. Słuchajcie. Żeby pokazać wam potencjał tej talii, to ja to spasuję. Niech on sobie zagra kartę, będziemy mieli podwójne ostatnie słowo. Podwójne. A mi to bardzo pasuje, bo będę mógł zrobić naprawdę giga punkty. Także szukajmy tych naszych kart. Jest Azar, fantastycznie. No i ja pasuję, tak jak już mówiłem. Pasujemy. No i nie ma co ukrywać, dwóch mieszczanów jakbym dobrał, byłoby bardzo dobrze.
Toż to okazja, król złoty.
Naprawdę byłoby dobrze. No coś czuję, że możemy zrobić tutaj gigantyczne punkty. Jak tam nie ma żadnej kontroli, to na pewno. O, na pewno więcej niż rywal XD. Pławiaczka. Kurde, żeby nie było, że się zaciągnę królem. Ja to chyba zostawię tak. Bo się trochę cykam. No. Graj, graj. Graj. No i dobra. Jest ten jego fantastyczny scenariusz.
Prawdziwej natura to jedność. Co do ciebie.
Ja pierdzielę, jak ja się rozstawię, to tu będą się takie rzeczy działy. Moim pomysłem jest tak. Rzucamy teraz Igora, rzucamy mieszczanów i rzucamy Imkę. Potem możemy z tą łowczyni skarbów rzucić.
Stawiam orzechy przeciw diamentom, że przegrasz.
To w pierwszej kolejności. Mam nadzieję, że mi się nie pozbędzie tych skarabeuszów. Jeśli nie, to naprawdę zrobimy tutaj gigantyczne punkty.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Jest fałw, wody. No i coś czuję, że mamy to, widzowie.
Naprawdę?
Coś czuję, że bez problemu to robimy. Jak on już takie rzeczy zrobił, pytanie, co z tego wyciągnie. Mam nadzieję, że nic, żeby zbić naszego skarabeusza, ale wątpię. No właśnie, jest straceniec. Straceniec może trochę nam popsuć krwi. Przede wszystkim, no strach jest klikać tego Igora. Dlatego, no rzucimy sobie mieszczanów.
Misiaczku, no nie daj się prosić.
Ja sobie ich normalnie skopiuję.
Zawsze chciałam mieć takie zasłonki.
Serio, za bardzo się boję, żeby inaczej to zrobić. Teraz już Nimkę leci. I prawdopodobnie Igorem kliknę tych mieszczanów, bo na trzech już to jest naprawdę dużo punktów. To już się opłaca.
Gudrun, wystarczy kochanka w jednym porcie.
Dobra. No teraz to już łowczyni leci. Albo wiecie co? Kurde, jakby zagrać sobie jeszcze tą poławiaczkę. No, lepiej, lepiej. Zagrajmy sobie jeszcze poławiaczkę. A teraz dopiero bym łowczyni zagrał. My bardzo szybko te monety zyskujemy dzięki Nimkę. Nimkę. No i musimy mieć 7 monet oczywiście na Sawole. O tym trzeba pamiętać. Jest Wiedźmin.
Nie brak mi kociej gracji.
I fajnie. No Igora bym też chciał rzucić, ale nie, no najpierw to poleci ona.
Ej, hopie!
No i musimy dalej czekać na monety niestety. Ale na spokojnie, na spokojnie. No, Mieszek bardzo szybko wraca na mnie. <laughs> To jest fantastyczne. Także nawet teraz jakby kliknąć tego Igora, o, żeby zrobić jeszcze jednych mieszczanów. 2, 4, 6, 8. Przy okazji sprawdzimy, czy można, czy jak dałem status, czy będzie ze statusem, czy nie. Zobaczmy sobie.
Misiaczku, no nie daj się prosić.
Niestety nie. No dobra. W takim razie, no trzeba punkty zrobić. Także zagrajmy to. O Jezu. Ale dobra, jest dobrze. Połowczyni.
No co tam? Co znalazłeś, kość?
Jest dobrze. Teraz 6, kurde, stracimy monetkę. Jest naprawdę moc. Możemy teraz... No teraz to już grubo jest, nie? Bo teraz to już będziemy dawać cały czas nasycenie. <laughs> Teraz to już będzie mega, mega dużo punktów. Mam nadzieję, że on nie wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to myślę, że te 200 zrobimy, serio. Mówię całkiem poważnie.
Tyle towarów, żeby jeszcze było za co je kupić.
Dobra. Naprawdę jest grubo. <laughs> Zaraz zobaczymy, ile tego siądzie. To jest fantastyczne. O ty kurde!
A twój zły
O ty wstrętny! O ty niegrzeczny chłopcze. Dobra. Dlatego, a to taki, dlatego tak cwaniakował. Dobra.
Ostrożnie, Ofirczycy czytają w myśli.
Oj chłopie. Patrzcie na te punkty, nie? To jest hit. A, i tego nie mogę zużyć. Raz, dwa i patrzcie teraz.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza.
Kurde, nie zrobiliśmy tego. Nie zrobiliśmy 202 i tak samo. Tak samo jak na streamie 202. Dokładnie taka sama liczba. Pięknie. Ja mam nadzieję, że to się nagrało. Kurde, ale sztos, nie? To tyle z mojej strony. Jak widzicie, talia jest zajebiście dobra. Jest nie dość, że memem, to ja większość gier wygrywam tą talią. Więc kurde, naprawdę się nadaje. I to mówię z ręką na sercu, kto był na streamie, zresztą też widział. W tej chwili to była moja druga gra pod rząd, żeby nie było. Talia jest gigantycznie mocna. Pobierajcie i bawcie się. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i powodzenia na szlaku.